Dobra. Lecimy. Ej, wiesz co? To potem możemy, jak skończymy tutaj na niesezonie zagrać.
No.
Tylko że mam tego barba, tego skoczka. Innej postaci nie mam.
O.
A ty co masz? Szamana, nie?
Na normalnym?
Tak.
Na niesezonie, tak?
Tak. Mówię. Pytam się, czy na niesezonowy.
No mam szamana.
No to dobra. To potem polecimy.
Spoko.
A tu, nie, tutaj dojdziemy, zobaczymy.
I kruca mam też.
O. Zobaczymy, gdzie dojdziemy max.
Spoko.
No. Ej, ty myślisz, że 3 lutego będzie sezon, czy nie? Drugi.
Myślę, że tak.
Ja nie wierzę do końca, bo zawsze się może coś zmienić.
Oj, zabiły mnie.
To jest podane o takie, wiesz, takie gdybanie przybliżone, tak.
No. Dokładnie.
Ale ten skurwy diabeł to mnie rozbroił tym tekstem. Ale już ładują petardami. Ty widzisz, jaka z tyłu na tym, w kamerce u mnie w pokoju dyskoteka jest? Widziałeś?
Nie. Zaraz zobaczę.
Dobra.
O kurde. Żeś poleciał teraz.
No. No to tak, 23:30. Rzucę wam kluczyk.
Ja ich mrożę, także.
Mhm.
Jest git.
O kurczę.
Co?
Nie, bo prawie bym padł. O właśnie. Daleko nie mam.
Mhm. Co, lecimy od elity do elity, nie?
Ta.
Dawaj.
A już następne widzę przejście.
Ja też. Dobra, lecimy. Ale ładują. Kurde, jeszcze nie ma tego nowego roku. Kurde, niech elita się pokazuje. O, jest. O, tutaj jest.
Tu też te mopki można bić w sumie.
Można, ale z elity masz ten. Czaszki, nie?
Dwie są nawet.
No. Musiała druga przyjść, bo była jedna.
Nie wiem, czy dam radę to wytankować.
Dam radę. Co nie?
Jest dobrze.
Mhm. A tego grajek. A oprócz Diablo to w jakie gry grasz? To jest kolejna, czy to jest ta druga?
Kolejna.
Kolejna, nie? A no tak, bo wziąłem czaszki, nawet nie zwróciłem uwagi.
Wejście do obozu, kurde.
I co, oglądałeś całe te polemiki, czy nie?
Oglądałem całe.
Chyba trochę długie, nie?
No. Oglądałem całe, wszystko oglądałem. Ale mobów tutaj.
Mhm.
Ja idę szukać. Jest!
O, Selita.
No dlatego rzuciłem sztandarem.
Disco. Disco ponad wszystko.
Mhm.
Oj kurde.
Co? Dyskoteka, lasery są. A nie zapomniałem, jak się dechaczem gra. Myślałem, że... Była kwestia, żeby sobie chwilę pograć i się wczuć.
Ta, kwestia przyzwyczajenia. Dokładnie. Patrz, widzisz, laser wciąłem. No to jest właśnie dobra umiejętność, bo można ten laser ucinać.
No bo... No ale tego, z czarną dziurą.
Pochłania to znaczy. Pochłania wszystkie umiejętności tego, elit.
Ale czarną dziurą?
Ta.
Nie no, czarną dziurę jak puścisz, to ci wszystko pochłonie. Co jest na drodze, nie?
Ta.
Ja lecę szukać. Jest! A ma zamrażanie.
O, grubas. I klon.
O, wczoraj u Aentisa na polemikach przy piwie podsumowywaliśmy cały 2014 rok. To, co się wydarzyło w Diablo. Możecie sobie zobaczyć cały odcinek. Cały film trwa godzinę 18 minut.
Dawno tym. Nie grałem o takim buildem.
Mhm.
To jest bardziej taki nieużywany teraz, ale fajnie się gra. Jest potencjał.
No to przecież tym. Pod trzęsienie ziemi też teraz nikt nie gra. Tylko pod rekorem.
No. Właśnie mówię.
A jeszcze mam, bo nie grałem w tym sezonie barbarzyńcą, nie? Tak jakbym barbarzyńcą grał, to na pewno rekora bym sobie zrobił.
No.
O kurde, to te.
Co? Ale teraz to i tak mało tego nam zostało, to wiesz.
No.
Idę szukać. O, już jest. Nie trzeba.
Chyba zaraz tutaj skończymy tego rifta.
No.
Bo już niedużo.
Nie, tutaj załatwimy sprawę. O ta elita. To będzie po sprawie. Zresztą będziesz wspomniesz moje słowa zaraz.
No.
A kurde. Zapatrzyłem się, ile jest osób i padłem.
Też.
Ty też. Ło. A to niedaleko jest.
No.
Patrzyłem, ile osób jest na tym, na czacie i tutaj padłem. Dobra, będę tutaj stał. Tak nic nie zrobię, bo zaraz mi życie się zregeneruje.
O, 99%, kurde.
Ło! Byłem przekonany, że ten.
To jeszcze jeden mob wystarczy.
No. Koniec.
O. O te, jak o tego zabijemy, to już będzie.
Tutaj. O, tutaj będzie koniec gry. Tak.
No właśnie.
Jest.
Ciekawy jaki strażnik.
Ciekawe kto.
O.
Ten, zakażyciel.
Ja będę go zamrażał. Niestety nie perm, ale zawsze to coś. Niestety w tym buildzie jestem podatny na kontakt z bossem.
Mhm. Poczekaj, ja to zabijemy strażnika, będę musiał odpisać.
Spoko.
To weź go bij, na szybko odpiszę.
Spoko, ja go biję cały czas.
Ha.
Użył tego swojego.
No to użyłem tą zasłonę dymną. Mam ustawioną runę, że mi regeneruje życie.
No. O kurcz.
Co?
Użył tej trucizny obszarowej.
No.
To jest najgorsze, co może być. O!
Jest.
Udało się nam.
Pierścień, odłamki.
O, rękawice.
Wiesz co? Dobra, bierz klucz.
Pierścień, sztylet.
I taki znajomy zaraz tutaj dołączy i polecimy od nowa.
Spoko. Nie ma problemu. Ulepszyć klucz czy klejnot?
Klucz.
Dobra, to wziąłem klucz.
Gdzie jest moje piwo? O, jest.
Ale na sezonie?
Czy na niesezonowej?
Na sezonie. Weźmiemy dobrego zawodnika za chwilę.